Powtórzę, nazywam się Kinga Grom. Jestem coachem chrześcijańskim i na co dzień prowadzę gabinet coachingowy w Trójmieście Wdzięczne Serce. Również też kanał na YouTubie o tej samej nazwie Wdzięczne Serce. Gdyby ktoś tak zapytał mnie, na czym polega właściwie moja praca, to bym mogła tak bardzo ogólnie powiedzieć, że na inspirowaniu innych, więc ten temat, z którym dzisiaj do Was przychodzę, a właściwie z pytaniem, jest ściśle związany z tym, czym się na co dzień zajmuję. No właśnie, dzisiaj stawiam to pytanie, jak dbać o siebie, by inspirować innych. Może kiedy słyszysz to pytanie, jak dbać o siebie, to kojarzy się to tobie z dbaniem o swój wygląd, o swój ubiór, o swój styl. I rzeczywiście, kiedy ja wpisałam w wyszukiwarkę internetową hasło zadbany, to pierwsze propozycje, jakie mi wyskoczyły, to właśnie były zadbane włosy, zadbane paznokcie, zadbana broda, zadbany facet, ale nie o takim zadbaniu ja chcę dzisiaj mówić. Chcę Wam dzisiaj powiedzieć o tym, że żeby inspirować drugiego człowieka, trzeba wykonać trudną, codzienną pracę nad samym sobą. Jest to praca od wewnątrz, a nie na zewnątrz. I w ogóle, kiedy ja mówię ludziom o życiu zadbanym, to ludzie często nie wiedzą w ogóle, o czym mówię, bo czymś zupełnie naturalnym jest, nie wiem, mieć zadbane mieszkanie albo właśnie zadbany ubiór, ale życie zadbane, wnętrze zadbane kojarzy się różnie albo się z niczym nie kojarzy. A ja zawsze powtarzam, że życie zadbane to życie satysfakcjonujące, dlatego że ty możesz mieć to życie zadbane, ono nadal nie będzie życiem idealnym, nadal będzie miało wady, będzie pełne twoich porażek, błędów, a ty i tak możesz czerpać z niego satysfakcję i przyjemność, dlatego że dbasz o swoje życie i je lubisz. A szczera satysfakcja jest automatycznie widoczna na zewnątrz. Ja jestem świadoma tej wielkiej odpowiedzialności, jaka na mnie spoczywa, dlatego że na co dzień powtarzam, że jestem bardzo szczęśliwa, że jestem właśnie usatysfakcjonowana w swoim życiu i wiem, że ludzie, którzy czy przychodzą do mojego gabinetu, czy oglądają mnie gdzieś na YouTubie, słuchają na konferencjach, to zaczynają ufać tym moim sposobom na szczęście, na satysfakcję. I przypomina mi się od razu cytat znanego pewnie Wam, skoro tutaj jesteście, mówcy i coacha Jacka Walkiewicza, który powiedział kiedyś, że żeby zapalać innych, samemu trzeba płonąć. I w ogóle, kiedy to teraz do Was mówię, to mam przed oczami tort, dlatego że na właśnie zakończenie kursu coachingu zamówiliśmy tort Z cytatem pana Jacka na środku. I rzeczywiście od tamtej pory, czyli od niespełna 2 lat, bo tyle już prowadzę ten gabinet coachingowy, o którym wam na początku mówiłam, od tamtej pory mam gdzieś cały czas z tyłu głowy to przekonanie, że ja muszę płonąć nieustannie, żeby rzeczywiście móc zapalać innych i być dla nich inspiracją. Dlatego, że przychodzą do mnie różni ludzie w różnym czasie, więc ja muszę być po prostu zawsze dla nich gotowa i otwarta. Nie mogę być jak taki niewypał, jak jakaś taka pojedyncza iskra, jak jakiś zimny ogień, który trzymamy w ręku i pali się tylko przez minutę, tylko muszę rzeczywiście nieustannie płonąć. I rzeczywiście tak się dzieje i dzisiaj chcę Wam powiedzieć o tym, jak dbam właśnie o siebie od wewnątrz, żeby tak się działo. Przypomina mi się chociażby jedna z moich klientek. Przyszła do mnie jakiś czas temu pani, która jest młodą bizneswoman, prowadzi swój własny biznes. Na pierwszym spotkaniu była w tragicznym stanie, zapłakana, powtarzała dosłownie, czuję się jak wiadro pomyi. I widziałam, jak rzeczywiście ze spotkania na spotkanie ona przybiera na swojej sile wewnętrznej, ma w sobie coraz więcej radości i już po kilku miesiącach ta kobieta opowiadała mi o tym, jak zaczyna organizować szkolenia biznesowe dla kobiet, w których to już nie ona inspiruje się, a stała się inspiracją dla innych. I w ogóle inspirować to oznacza dawać natchnienie, a ja bym jeszcze w takiej mojej osobistej definicji dodała, że oznacza to dawać natchnienie codziennie, z dnia na dzień, systematycznie, regularnie, trwale. Bo w tym dzisiejszym świecie, który jest światem ciągłych przemian, że do jednego jeszcze nie zdążysz się przyzwyczaić, a już zachodzi jakaś zmiana i musisz dostosowywać się na nowo, myślę, że bardzo ważne jest, żeby postawić na tą wytrwałość. Więc dla mnie to inspirowanie oznacza wytrwałe dawanie natchnienia. I myślę, że to jest całkiem fajne i jest to dla mnie takim fantastycznym odkryciem, że ty możesz po prostu robić coś, co jest po prostu dobre. I to może samo w sobie nie będzie jakieś spektakularne, zjawiskowe, ale przez to, że ty będziesz robił to wytrwale i to będzie przez ciebie powtarzalne, to może stać się zjawiskowe i wytrwałe właśnie dzięki twojej wytrwałości. I tutaj jest dla ciebie taka dobra wiadomość, że ty nie musisz dostać Nagrody Nobla, ty nie musisz wspiąć się na Mount Everest, żeby być inspiracją dla drugiego człowieka. I jeżeli tutaj mówię o tej wytrwałości, To myślę, że warto powiedzieć o dyscyplinie, o trzymaniu dyscypliny, która bardzo się z tym wiąże i którą ja rzeczywiście trzymam na co dzień. I jest to jedna z takich moich form dbania o siebie od wewnątrz. Otóż dla mnie dyscyplina jest jak jedzenie, że jeżeli ty jej nie zażywasz, to słabniesz. I dyscypliny powinniśmy uczyć się całe życie. I powiem więcej, powinniśmy, właściwie uczymy się jej, ty się jej uczysz każdego dnia na nowo, bo kiedy tylko przestaniesz i kiedy odpuścisz sobie, automatycznie pozbywasz się tych wszystkich swoich umiejętności i wracasz na punkt startu. Ta dyscyplina jest bardzo ważna. Ja w moich YouTube'owych odcinkach chociażby mówiłam o tym, jakie korzyści płyną z wczesnego wstawania i rzeczywiście ja staram się wstawać wcześnie rano. Właśnie jest oczywiście dużo korzyści tego wczesnego wstawania, większa radość z życia, poczucie kontroli nad życiem, korzystanie z życia, ale wstaję również dlatego rano właśnie, żeby każdego dnia, kiedy tak wstaję, na nowo uczyć się tej dyscypliny. Ale tutaj stoję nie po to, żeby konkretnie zachęcać Ciebie, nie wiem, chociażby do wczesnego wstawania albo do trzymania zdrowego odżywiania, ćwiczeń na siłowni. Nie wiem, dla mnie to są na przykład ćwiczenia 3 razy w tygodniu albo codzienna modlitwa godzinę rano. Nie mówię o konkretnych sposobach, a mówię o tym, że naprawdę warto tą dyscyplinę trzymać codziennie, bo inaczej bardzo łatwo jest sobie odpuścić i osłabnąć. Kolejna taka moja wskazówka to jest wdzięczność. W ogóle takim mottem całej mojej działalności jest hasło wdzięczne serce to szczęśliwy człowiek. I rzeczywiście na co dzień tego doświadczam. I to, że jestem szczęśliwym człowiekiem, to nie dlatego, że mam idealne życie, ale właśnie dlatego, że czuję tą wdzięczność, że wiem, że wszystko, co dostaję, jest darem, że nic nie jest oczywiste i właściwie nie starczyłoby mi czasu, żeby tym wszystkim po kolei się nacieszyć. Mimo że jednocześnie przeżywam porażki, problemy, mam wiele wątpliwości i tak dalej. Tak więc widzę, jak w inspirowaniu drugiego człowieka bardzo ważny jest uśmiech, że właściwie to jest często podstawą inspiracji. Uśmiech, tylko bardzo ważne, żeby to był szczery uśmiech. Jeżeli rzeczywiście ty będziesz doceniał to, co masz, będziesz patrzył na te zalety swojego życia, a nie na wady, to rzeczywiście możesz przychodzić co dnia do drugiego człowieka ze szczerym uśmiechem, z nieudawanym uśmiechem. Kolejna wskazówka, autentyczność. Ja zawsze powtarzam, że nic nie pociąga w drugim człowieku tak, jak jego autentyczność. O co tutaj chodzi?
Otóż dzięki autentyczności ty możesz mieć zupełnie inne zdanie niż ktoś obok. Ty możesz rozumieć jego pasję, dzielić z nim te pasje albo totalnie ich nie rozumieć. Ale jeżeli będziesz dla tej osoby autentyczny, jeżeli ona będzie widziała w tobie szczere, prawdziwe emocje, to i tak możesz być dla niej tą inspiracją. I ona może nie będzie chciała skopiować twoich pasji, ona nie będzie chciała skopiować konkretnych twoich przekonań, poglądów, jakie masz, ale będzie chciała skopiować te autentyczne emocje, które pokazujesz i wydobywasz z głębi swojego serca. Dlatego ta autentyczność jest taka bardzo ważna. I na końcu, słuchajcie, chciałabym powiedzieć jeszcze o życiu zgodnie ze swoimi wartościami. Dlatego, że no i tak już gdzieś ta edukacja dotycząca wartości poszła naprzód, dlatego że my już coraz częściej i coraz więcej z nas wie, że mamy w życiu wartości, że warto się kierować w życiu swoimi wartościami, że warto być świadomym swoich wartości. Nawet różne firmy bardzo często podkreślają, jakie mają wartości i zgodnie z jakimi wartościami ich biznes funkcjonuje. I to jest dobre, ale to jest dopiero pierwsza część tego wszystkiego, bo jest jeszcze drugi punkt, czyli realizowanie tych wartości. Bo wielu ludziom wydaje się, że wartości są po prostu dla samego ich posiadania. Posiadam wartości i tyle, mam je, o, i starczy. Ale jeżeli ty nic z tymi wartościami nie będziesz robił, na przykład twoją wartością, bo są naprawdę różne wartości, może być miłość, rodzina, kariera, pomaganie drugiemu człowiekowi. Jeżeli ty nie będziesz nic z nimi robił, to równie dobrze mógłbyś ich wcale nie mieć i twoje życie wcale by się nie zmieniło. Dlatego dzisiaj chcę zakończyć właśnie z takim małym zadaniem dla was, które też właśnie zawsze gdzieś na początku procesu coachingowego daję moim klientom, czyli właśnie z takim zadaniem, żebyś jak dzisiaj wrócisz do domu, wypisał około 10 takich swoich najważniejszych życiowych wartości, jakie posiadasz. Około 10. To jest to, na czym tobie najbardziej zależy w życiu, co sobie najbardziej cenisz, o co gotów byś był walczyć, czego gotów byś był bronić. Jeżeli już wypiszesz takich około 10 wartości, to zastanów się po kolei, poprzez jakie konkretne działanie mógłbyś tą wartość realizować. Czyli jeżeli na przykład, jeżeli twoją wartością jest ambicja, to zrób dzisiaj coś ambitnego, bo jeżeli po prostu tylko masz tą wartość, ale nic z nią nie robisz, to naprawdę na co ona tobie jest potrzebna. Jeżeli twoją wartością jest rodzina, to spędzaj czas z tą rodziną i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, życie zgodnie ze swoimi wartościami na pewno pomaga w tej wytrwałości, dlatego że wartości są jak taki punkt odniesienia. One są jak taka lampa, która tobie oświetla drogę. I ty wtedy, kiedy wiesz, na czym tobie zależy, rzeczywiście możesz wytrwale stać przy tym, co ciebie interesuje, stać przy tym, co jest dla ciebie wartościowe i tą wytrwałością właśnie inspirować drugiego człowieka. I zakończę takim cytatem Pablo Picasso, że inspiracja jest, ale ona czeka, aż zastanie ciebie przy pracy. I właśnie takiej trudnej pracy nad sobą, ale też bardzo przyjemnej i satysfakcjonującej tobie życzę. Nie wiem, czy przez te 15 minut zdążyłam ciebie zainspirować, przez te jedyne 15 minut, ale życzę tobie, żebyś ty dzisiaj, kiedy stąd wyjdziesz, był inspiracją dla drugiego człowieka. Dziękuję.